Cześć! BMW E24, czyli pierwsza generacja modelu 6, to prawdziwa legenda. Nawet jeżeli nie interesujecie się zabytkową motoryzacją szczególnie, to obok tego auta po prostu nie sposób przejść obojętnie. Jest to samochód, nie nadużywam tego słowa, ale w przypadku tego auta śmiało można powiedzieć, jest to auto kultowe. I to jest najdłużej produkowany model BMW w historii tego producenta. 13 lat. Kiedy w 1976 roku ten samochód pojawił się na rynku, wybuchł prawdziwy entuzjazm dziennikarzy i klientów. I te 13 lat produkcji to były bardzo szczęśliwe lata, ponieważ BMW potrafiło wykorzystać wszystkie te atuty, które zaprezentowało swoim klientom. Nie było tutaj żadnego rozczarowania. To nadwozie, przyznacie, jest bardzo stylowe. Jest to samochód, który zastąpił model E9, oznaczony kodem 30 czy 28 CS CSI. Potrafiono zachować styl BM-ki, ale bardzo kreatywnie go unowocześniono. W związku z tym to nie był jakiś samochód, który nie nadążał za swoimi czasami. Co więcej, ten samochód wyznaczał nowe trendy. Jego design to dzieło francuskiego stylisty, który swoje umiejętności pokazał przy projektowaniu chociażby takich legend motoryzacyjnych jak Mercedes W113 Pagoda. Później przeszedł do BMW, gdzie dzięki niemu narodziła się nowa linia stylistyczna tak zwanych rekinów. Trójka, piątka i właśnie szóstka. Ukoronowanie tej palety tych dynamicznych, zadziornych samochodów z taką werwą. Później Paul projektował wnętrza do samochodów Peugeot. Cóż, patriotyzm chyba kazał mu to zrobić, ponieważ mógł, podejrzewam, przebierać w ofertach z całego świata. Niemniej jednak to, co zrobił dla Niemców, to naprawdę zasługuje na wyjątkowy szacunek. Dobra, koniec tych zachwytów, pora na parę suchych faktów dotyczących tego właśnie nadwozia. Auto mierzy 4,75 m długości, 1,72 m szerokości i 136 cm wysokości. Ja mam 1,85 m mniej więcej i widzicie, że na tle tego samochodu jestem bardzo wysoki. Tutaj też bardzo cechą charakterystyczną tego modelu jest długa przednia maska, bo pod nią skrywały się wspaniałe sześciocylindrowe silniki rzędowe. Taki też jest pod maską tego egzemplarza, ale o tym za chwilę.
Dobra, uroda urodą, ale samochód musiał być też bezpieczny, ponieważ w Ameryce, gdzie zamierzano eksportować ten samochód i tam go eksportowano, były bardzo surowe normy bezpieczeństwa, więc niech nie zwiodą Was te cienkie, prawie że filigranowe słupki A, B czy C. Auto było bardzo odporne na zderzenia. W procesie projektowania poświęcono wiele uwagi tym aspektom i dzięki tym staraniom nowa szóstka była jednym z najbezpieczniejszych samochodów, które wtedy były oferowane. Debiut jego nastąpił w 1976 roku, ale w 1975 roku rozpoczęła się jego produkcja. Produkcja miała miejsce nie w zakładach BMW, a w zakładach Karmanna. I tam powstawały nadwozia, natomiast montaż końcowy powstawał właśnie w zakładach BMW. Za ocean wyeksportowano przeszło połowę wszystkich wyprodukowanych samochodów, czyli około 45 tysięcy sztuk, a wszystkich szóstek tej serii wyprodukowano przeszło 86 tysięcy egzemplarzy. Ten egzemplarz, który stoi obok mnie, to jednak wersja pochodząca z rynku europejskiego w najpopularniejszej wersji silnikowej 635 CSI, nie CS1, CSI. Zajrzyjmy pod tę spektakularnie długą maskę. Co my tutaj mamy? Sześciocylindrowa jednostka rzędowa, wyróżnik tej marki. BMW ma ogromną tradycję w budowaniu tego typu silników, a ich dźwięk to najlepsza symfonia w kategorii sześciocylindrowych jednostek, obok oczywiście legendarnego silnika Busso stosowanego w Alfie Romeo. Zresztą posłuchajcie go. Silnik, jaki mamy tutaj pod maską, to jest jednostka M30, legendarny silnik, który zna każdy fan BMW, każdy szanujący się fan BMW. Wcześniej te modele miały w wersji 635, miały silniki oznaczone kodem M90, natomiast w 1982 roku zostały zamienione właśnie przez silnik oznaczony kodem M30. To jest jednostka wykonana z żeliwa szarego. Wałek rozrządu jest umieszczony w głowicy. Głowica jest wykonana ze stopów lekkich. Wał korbowy jest podparty na 7 łożyskach, a silnik zasilany jest wtryskiem Bosch Motronic DME i jest dzięki temu dość żwawym samochodem, także dzięki temu rozwija 218 koni mechanicznych przy 5200 obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy wynoszący 224 Nm Ten samochód rozwija przy 4000 obrotów na minutę. To jest bardzo fajna jednostka, która świetnie napędza ten samochód. Tu skonfigurowana jest z automatyczną skrzynią biegów. W produkcji ZF jest to model 4HP22 i oczywiście napęd jest przekazywany na oś tylną, ale tego chyba nie musiałem Wam dopowiadać. W tym miejscu zaznaczyłem już, że dużo było modernizacji w tej 13-letniej karierze rynkowej tego modelu. Ale wiecie co? Tutaj jest bardzo ładne miejsce, ale tak dużo ludzi się kręci, że nie jesteśmy w stanie nagrać tego w tym miejscu w całości, dlatego teraz zapraszam Was do innej lokalizacji, a w międzyczasie przejedziemy się tym legendarnym samochodem. No to jedziemy, słuchajcie. Co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Przede wszystkim czuć jakość w każdym calu tego samochodu, w każdym centymetrze, bo jest to samochód europejski, <laughs> czuć jakość tego auta. Auto bardzo jest responsywny układ kierowniczy, widzicie, bez problemu. Skrzynia biegów też jakby nie niweczy potencjału, który daje nam silnik. Mamy w końcu ponad 200 koni, to w tamtych czasach było naprawdę czymś wspaniałym. Oczywiście to nie była najmocniejsza wersja, były też dychawiczne wersje 628, których no niekoniecznie będę Wam mógł polecić. Natomiast myślę, że ten silnik jest bardzo, bardzo dobrym wyborem z tą skrzynią biegów. Jeżeli chodzi o właściwości jezdne tego samochodu, to już powiedziałem. On ma taki charakter właśnie taki dobry, to co było piękne w niemieckiej motoryzacji lat 70. i 80. Wszystko pięknie pracuje, wspaniale pracuje, auto jest dopracowane i tu jest zupełnie inny charakter niż w przypadku Mercedesa, bo Mercedes jest bardzo wygodny, bardzo dobrze zrobiony, ale jest, tak jak powiedziałem, jest to auto, które jest nastawione na komfort. Tutaj wszystko działa na rzecz właściciela. Nie tylko zawieszenie, nie tylko silnik, ale naprawdę nawet to wnętrze jest skierowane pod kątem właściciela. Nomen omen. Poza tym bardzo dobra widoczność, świetne materiały, kierownica, która doskonale leży w dłoni. Nie patrzcie tylko na zużycie paliwa, gdyż to zawsze będzie Was przyprawiało o gorszy, gorszy humor.
Ale widzicie, auto jest dobrze wyposażone, mamy klimatyzację, mamy bardzo ergonomiczną deskę rozdzielczą. Naprawdę nie możemy się przyczepić. To jest taki old-timer już pełną gębą, który nie boi się jakichś tras. Możemy nim jeździć cały czas na jakieś dalsze dystanse i po prostu jak współczesnym samochodem. Dojechaliśmy na inną lokalizację. Tutaj mam nadzieję, że tylu spacerowiczy nie będzie. Ta droga jest zamknięta. Nie będzie tutaj tyle spacerowiczy, a może oni udawali spacerowiczów, a tak naprawdę chcieli podziwiać ten samochód, który spokojnie mógłby robić za pomnik małej architektury. Największa modernizacja miała miejsce w 1982 roku i tutaj dokonano szeregu zmian. Samochód był lżejszy, ale sztywniejszy. Kolejna zmiana to zawieszenie. Zawieszenie wcześniej było w zasadzie 1 do 1 z serii 5. Tutaj już konstruktorzy bardziej się postarali, zmienili trochę wahacze, stabilizatory, dzięki czemu ten samochód prowadził się jeszcze lepiej. Ale już ta pierwsza seria prowadziła się naprawdę dobrze i było to powodem zachwytu wszystkich testujących ją dziennikarzy. Wzbogaceniu uległo także wyposażenie. Na przykład od 1982 roku seryjnym elementem był układ ABS, który występował już wcześniej, od 1979 roku, ale wtedy jako opcja. Dobrze, ja mogę oczywiście mówić, ale to wszystko możecie sobie wyczytać, ale teraz chciałem Wam pokazać trochę smaczków w tym samochodzie, abyście posłuchali, jak otwierają się drzwi, jak duży jest bagażnik, jak mało bądź dużo miejsca jest na tylnych siedzeniach. To jest samochód czteromiejscowy. W ogóle abyście troszeczkę poczuli ten samochód, żebyście zobaczyli to, czego nie możecie wyczytać w prasie z tamtych lat, czy w artykułach, licznych artykułach poświęconych temu modelowi. A więc co? Zaczynajmy. Zobaczcie, jak ta klamka jest piękna. Nie tylko ładna stylistycznie, ale też w działaniu świetnie działa po 40 latach, chociaż ten samochód ma naprawdę niewielki przebieg. Drzwi bez ramek, szyba jest pozbawiona ramki. To też tak sportowo wygląda świetnie, ja bardzo lubię. Jak ktoś ma problemy z wysiadaniem, to może tak tego nie lubi, a szczególnie może nie lubić tego mechanizm podnoszenia szyb. No ale on nie ma prawa głosu, a nawet jakby miał, to prawdopodobnie nie zrozumielibyśmy go, bo mówił po niemiecku. Wtedy jeszcze po niemiecku, nie po chińsku. Zobaczcie, jak tutaj jest wykończony pięknie ten samochód. Mamy listwę ze stali nierdzewnej. Tutaj mamy przy ryglu listwę aluminiową. Świetnie to wygląda, szczególnie w połączeniu z czarnym kolorem, ale to nie wszystkie smaczki tego modelu. Zamknijmy jeszcze drzwi, zanim omówimy wnętrze.
Słyszeliście to? Ping! Ping! Pięknie. Solidność to jest kolejna cecha tego nadwozia. No i ten słupek to jest też taki pięknie wystylizowany element w tym samochodzie. Ja zawsze jestem wrażliwy właśnie na słupki C, jakoś mam do nich słabość. I to właśnie pokazuje styl tego samochodu, bo on jest bardzo minimalistyczny, ale każdy detal jest tutaj bardzo wysmakowany, przemyślany. Widać, że nie był dziełem przypadku. Lekko opadająca maska bagażnika. Tutaj mamy taki fajny spoilerek, duże tylne lampy, zderzak, on został zmieniony jeszcze w 1981 roku. Tylne lampy przypominają mi serię 7 z tamtych lat. To nawiązanie nie jest przypadkowe, bo to był samochód dla klientów serii 7. Bardzo luksusowe coupé. Coupé, ale luksusowe. Następcą szóstki był zaprezentowany w 1989 roku model serii 8, seria 8. I mam nadzieję, że kiedyś też Wam taki samochód pokażę, ale on w przeciwieństwie do szóstki miał silniki już ośmiocylindrowe. No i oczywiście 12, ale to temat na osobną historię. Zwróćcie uwagę jeszcze na ten tłumik. Tłumik jest umieszczony nie tak po prawej stronie, jak to zwykle ma miejsce, a jest przesunięty w stronę osi pojazdu. Kolejny wysmakowany detal to lusterko. Właśnie obudowa jego jest ze stali nierdzewnej. Zresztą inne modele BMW w tamtym czasie też takie rozwiązanie miały. No i listwa, zobaczcie, jak tutaj fajnie ona przebiega. Tak bardzo płynnie tutaj się rozszerza, przykrywając tylne okna. To jest taka rynienka dachowa zarazem. Zobaczcie, że tutaj już łączenie, technologia też spawania, zgrzewania tego nadwozia też już była odpowiednia do tamtych czasów. Chociaż oczywiście były jeszcze samochody takie no trochę gorzej technologicznie zrobione, ale w końcu mamy do czynienia z BMW. Tylne szyby się odsuwają. Co prawda na niedużą wysokość, ale o tym powiem Wam, opisując wnętrze, do którego teraz Was zapraszam. To nie jest pierwszy model BMW, który miał tak wyprofilowaną deskę rozdzielczą, ale właśnie w połowie lat 70. ta koncepcja zyskała coraz większą popularność w bawarskiej firmie. Po lewej stronie mamy zestaw kontrolek informujących o ewentualnych niesprawnościach. Mamy też włącznik świateł. Włącznik świateł wygląda tak.
I w tej chwili mamy światła mijania. Tutaj mamy już bardzo standardowe wszystko, to znaczy przełącznik świateł długich, krótkich i kierunkowskazy lewy, prawy. Pięknie leżąca w dłoni kierownica skórzana. No i zestaw, bogaty zestaw wskaźników, oczywiście z charakterystycznym dla tej firmy ekonomizerem. Wskaźnik poziomu paliwa, wskaźnik temperatury, obrotomierz, prędkościomierz. Wszystko jest po niemiecku poukładane. Tu Wam wspominałem o tym, mamy podnoszenie szyb. Przednie i tylne, tak. To jest właśnie bardzo ciekawe, nietypowe rozwiązanie. Jak widzicie, jest to coupe i miejsca tutaj z tyłu na nogi nie ma zbyt wiele. No, ale nie tego oczekujemy. Fakt faktem, że na głowę nie jest tragicznie, nie trzeba siedzieć tak, tylko można siedzieć tak i delikatnie czuć właśnie tą piękną, welurową tapicerkę na swoich włosach. Mamy za to podłokietnik, ale tak naprawdę sytuację tutaj ratuje to, że jest szeroko. Chociaż tak naprawdę nikt w tym samochodzie nie jeździł w 4 osoby, to chyba oczywiste. No i sterowanie szyb tutaj też mamy, możemy sobie opuścić trochę tę szybę tylną. To jest bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. Poza tym za oparciami foteli mamy też fajne schowki, też nietypowa sprawa. Jak na samochód typu coupe to naprawdę jest pełne zaskoczenie. Bagażnik jest bardzo duży. Nie będę nawet mówił, że krawędź wysoka jest załadunkowa, ale to w coupe chyba nie ma najmniejszego znaczenia. Zmieści się tutaj naprawdę sporo rzeczy. Ciekawie umieszczono zapas z uwagi właśnie na ten tłumik. Tutaj zapas jest bardziej na lewą stronę przesunięty. Pełnowymiarowe koło zapasowe. Chyba jeszcze oryginalne nawet. No i widzicie, zmieści się tutaj naprawdę dużo przedmiotów. Właścicielem tej pięknej szóstki jest Maciej. Cześć Maćku.
Witam Ciebie.
Maciek jest wielkim fanem zabytkowej motoryzacji. Zresztą tę pasję odziedziczył po ojcu Jacku, którego teraz pozdrawiamy. Maciek, powiedz trochę o tym samochodzie, o waszej rodzinnej pasji, bo przecież to jest cała historia i w ogóle historia tego egzemplarza też nie jest taka sztampowa.
Jasne. Przede wszystkim cieszę się, że w końcu wpadłeś do nas do Przemyśla i mamy okazję nagrać krótki materiał na temat tego oto egzemplarza. I mam nadzieję, że również Twoim widzom spodoba się ten egzemplarz i nie przedłużając, zaczynam opowiadać. Otóż ten samochód nabyliśmy w roku 2018.
Wzmiankę o tym, że taki samochód jest dostępny, wysłał nam dobry znajomy, który mieszka we Wrocławiu. On też bardzo lubi klasyczne samochody, dlatego postanowił, że w ramach takiego koleżeństwa wyśle nam ogłoszenie, gdzie właśnie widniał ten egzemplarz. Samochód znajdował się pod Berlinem i nie zastanawialiśmy się długo. Pojechaliśmy po niego niemal od razu ze względu na cenę. 7000 euro. Taka była cena za ten egzemplarz. Wystawiał go pewien Niemiec. Starszy pan, który po prostu potrzebował już się pozbyć tego samochodu. Ze względu na to, iż kiedy nabył ten samochód za nowości, wstawił go do garażu i trzymał 20 lat. I po upływie takiego czasu w końcu postanowił, że to odpowiednia pora, aby przeprowadzić renowację kompleksową. Niestety spotkała go przykra niespodzianka, ponieważ koszty renowacji przewyższyły jego możliwości. Dlatego zdecydował, że pozbędzie się jej, sprzeda ją. I tak oto natrafiliśmy na ten samochód. Od razu po zakupie zabraliśmy się za kompleksową renowację lakierniczą oraz mechaniczną. Pierwszym samochodem, który przeszedł u nas renowację, było BMW E21, co sprawiło, że bardzo wkręciłem się w temat renowacji i przy tym samochodzie mojemu tacie pomagałem bardzo dużo. Uważam, że jego decyzja, którą podjął z zakupem tego egzemplarza, była niesamowicie trafna, ponieważ okazja była niesamowita i efekty, które ona przyniosła, możecie Państwo zobaczyć teraz tutaj z nami.
Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie z legendarną szóstką. Mam nadzieję, że poczuliście ducha legendy właśnie tego wspaniałego coupe. Ale historia BMW serii 6 nie zakończyła się w 1989 roku. Dopisała ją historia w 2005 roku. Pojawiła się kolejna generacja tego legendarnego modelu, która dzisiaj jest już ciekawym youngtimerem. I jeżeli będziecie chcieli, to w jednym z przyszłych odcinków będziemy mogli pokazać ten piękny i wspaniale, równie wspaniale brzmiący samochód. Także piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę. Pięknie brzmi. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.